Witajcie kochani na naszym Morning Prayer Walking. Dzisiaj powiem takie słowo, trochę będzie kontynuacją tego poprzedniego, o takich rzeczach, co w dzisiejszym czasie jest największym atakiem dla nas, ale dzisiaj chciałam się skupić na ludziach, którzy mają takie bardzo mocne prorocze powołanie, ale mają też wstawiennicze powołanie i na tym, że jakby to są ludzie, którzy jednocześnie potrzebują bardzo dbać o swoje serce i oczyszcza, oczyszczać swoje wnętrze, żeby ich słyszenie nie było zakłócone. Już wiele razy my słyszymy różne rzeczy od Pana Boga, odczuwamy je i jakby bez takiego rozpoznania zaczynamy się <coughs> o nie modlić. Ja już mówiłam, że dla mnie to jest rodzaj harcownika, czyli człowieka, który coś usłyszał, nie sprawdził, co ma i jak zrobić, ale już wie, że on ma to zrobić i że on powinien się modlić i że on powinien gdzieś iść. W związku z tym naraża wiele razy na atak swój własny kościół, nie mówiąc już o swojej rodzinie. Ale widzicie, wstawiennicy i, i, i prorocy to są tacy ludzie, którzy mają bardzo duże wrażliwości w sobie. Te wrażliwości zresztą tak naprawdę w tych pokoleniach ma je większość z nas. Do takiego odbierania Boga, do odbierania duchowego świata. Ale ci ludzie, którzy, którzy mają taką posługę w tych kierunkach, to są ludzie, którzy są bardzo mocno wyczuci na takie Boże poruszanie się, a tak, aby rozpoznawać, co Bóg robi w danym czasie. Ale bardzo często to, co widzą, zaśmiecają swoją własną interpretacją tych, tych rzeczy, a nie Bożą interpretacją. I to jest zawsze związane z tym, że jakieś zranienie, nieprzebaczenie, gorycz jest ukryta w ich sercu i przez to właśnie, co mają w tym sercu, kiedy ja przez takie sito przekładają to, co widzą, ten obraz jest zniekształcony. I dlatego tak ważne jest, aby oni dbali o swoje serce. I widzisz, kiedyś rozmawiałam z koleżanką a propos modlitwy jednego pastora, który bardzo ciężko chorował i dowiedzieliśmy się, że właśnie grupa wstawienników, którą miała się modlić, rozniosła tą wieść po całej Polsce. I zaczęły się sypać różnego rodzaju, wiecie, informacje i rzeczy, które tam ten człowiek powinien zmienić, jak powinien zrobić, co powinien zrobić. I ta moja przyjaciółka, też zresztą prorok, powiedziała do mnie, wiesz co, Iza, to jest niesamowite. Największymi plotkarzami w królestwie wydaje się, że wcale nie są ludzie krótkowierzący, ale właśnie wstawiennicy przekazujący sobie nawzajem informacje, a wiesz, co się stało. Wiesz, nie wiem, czy tak do końca jest, ale w pewnym względzie się z nią zgadzam i w pewnym względzie po, naprawdę polecam wam to umiejętność zachowywania tajemnicy. Kiedy Bóg mi coś powierza, mówi mi coś, ja naprawdę kilka razy się zastanowię, czy to jest rzecz do mówienia, czy to jest rzecz, która powinna być w ukryciu chowana. Tak? Tu mamy ten moment, kiedy Kiedy Maria dowiedziała się o powołaniu swojego syna, ona zachowała to w ukryciu. I to zachowała to przez wiele lat. I wiesz, tak samo jest w naszym życiu, że my wiele rzeczy musimy zachowywać w ukryciu. To są rzeczy, które tata powierza nam do modlitwy, do niesienia, natomiast nie do tego, abyśmy mówili to innym ludziom, abyśmy to poszerzali dalej. Nawet y, zamiast powiedzieć tylko nikomu nie mów, tylko się o to módl. <laughs> To nie zmienia faktu, że jesteśmy plotkarzami. Jeżeli coś nam zostało powierzone, to nie po to, żeby pół świata modliło się, czyli po prostu wiedziało o tym, co my wiemy, bo wtedy zyskamy, nie wiem, więcej, więcej mądrości, będziemy postrzegani jako ludzie, którzy bardziej rzeczy rozeznają. I wiesz, to jest takie naprawdę bardzo duże pokuszenie dla nas. Natomiast nieprzyjaciel, on uwielbia nas wciągać w takie rzeczy. Uwielbia nas wciągać właśnie w to plotkowanie, w to tak zwane obnażanie różnych rzeczy. Już nie mówiąc o tym, że wielu z nas daje się w takie coś wciągnąć, że ktoś nam objawia to, jaką relację ktoś z nami ma. No i to objawienie przeważnie jest takie, że ten ktoś nie chce mieć z nami relacji, albo ten ktoś złe rzeczy o nas mówi i my cierpimy i nas gdzieś to boli. Wiesz, ja tak sobie zawsze myślę w tym momencie, kiedy ktoś z czymś takim do mnie przychodzi, no dobra, no ale czy naprawdę Bóg chciałby ci takie coś objawić? Czy Bóg chciał ci objawić, że twój lider, którego bardzo lubisz, nie, nie masz tu jego przychylności? I te i te rzeczy o tobie on mówi. I wiesz, my musimy rozumieć, że rzeczy naprawdę powinny być zachowane w tajemnicy. Że my nie powinniśmy mówić o rzeczach, które są nam powierzane, ale też o rzeczach, które wiemy albo zauważamy, że ktoś komuś coś zrobił. To są rzeczy, które my musimy nieść w modlitwie, aby naprawdę mieć takie, taką Bożą interpretację tych faktów i Bożą interpretację tych rzeczy, bo dzięki temu jesteście, jesteśmy schronieni. Wiesz, ja pamiętam taki moment, kiedy byłam naprawdę pod bardzo dużym atakiem i kilka osób mi przyszło i powiedziało, wiesz, ja jestem z tobą, ja się cały czas o ciebie modlę, ale chciałabym ci powiedzieć, żeby, że te i te osoby naprawdę mówią o tobie trudne rzeczy. Takie, które są trudne, my w nie nie wierzymy, ale to są takie i takie rzeczy. Powiem wam, kochani, że to mnie zmiażdżyło kompletnie. Zaczęłam bardzo się pilnować. Jak wychodziłam na zewnątrz, gdzie wiedziałam, że spotkam te osoby, to byłam taka sparaliżowana strachem. Nie dlatego, że zrobiłam te rzeczy, które zostały mi zarzucone, ale dlatego, że czułam nad sobą osąd tych osób, tych, tych ludzi. Więc widzicie, kochani, ja naprawdę wierzę, że my nie jesteśmy powołani do osądu, tak jak mówiłam wam na ostatnim poście, i nie powinniśmy diabłu dać się w to wciągnąć.
Mnie kiedyś Bóg bardzo wyraźnie to powiedział, to wam powtórzę. Kiedy dowiedziałam się o jakby pewnych rzeczach, które zrobił jeden z liderów w, w, jakby międzynarodowych w Anglii, dostałam to w swoje ręce, żeby coś z tym zrobić, więc bardzo długo się modliłam, co ja mam z tym zrobić i pomyślałam sobie, nie, no to trzeba objawić całemu światu. Ale później zrobiłam coś zupełnie innego. Po tej modlitwie zadzwoniłam do dwóch osób, o których wiedziałam, że powinnam z nimi porozmawiać i przekazałam im tą rzecz do rozpatrywania. I wiesz, nie miałam satysfakcji, że objawiło się coś, co powinno się być może objawić, ale wiedziałam jedno, że ja nie jestem osobą do informowania całego świata o tym, co się działo. I widzisz, królestwo, kiedy jest podzielone w samo, samo w sobie, tak jak już wspominałam, ono się nie ostoi. I ja myślę sobie, że pewne podziały, które my robimy swoim językiem, to są podziały, które nie są Bożymi podziałami. I myślę sobie, że jeżeli jest powiedziane, że z jednego serca może wyjść błogosławieństwo i może wyjść przekleństwo i żeby tego nie robić, to my musimy bardzo dobrze uważać na to, co mówimy, dlatego że jeżeli jesteśmy powołani do błogosławieństwa i jesteśmy powołani do wyzwalania świata z mocy, świata z mocy ducha tego świata, to nie możemy jednocześnie przekleństwa wyrzucać z naszych, z naszych ust. To jest bardzo ważne, że, żeby osąd nie wychodził z naszych ust, żebyśmy z nim nie zionęli na lewo i prawo. Że znam taką jedną cudną osobę i już kilka osób się od niej odsunęło. Ja nie wiem, czy ona to zauważa, ale odsunęło się dlatego, że jej osąd jest zawsze bardzo taki radykalny i ostry. Bardzo radykalnie i ostro mówi o różnych kościołach, kiedy jej się w nich coś nie podoba. I wiesz, ja jednak wierzę w miłosierdzie i wierzę, że my nie widzimy wszystkich cząstek. I tylko dlatego, że nie widzimy, a ten nieprzyjaciel przez nasze własne czasami zranienia sprzedaje nam te złe cząstki, to i tak nie mamy takiego od Boga legalnego prawa na to, żeby to wszystko wypowiadać. A jeżeli jeszcze mówimy, że tak, my mamy to prawo, my powinniśmy to zrobić, to myślę, że wchodzimy w swojego rodzaju takiego ducha faryzeizmu, w którym nie rozumiemy rzeczy, ale jednocześnie je osądzamy. Więc kochani, pamiętając o tym, co już mówiłam na ostatnim poście, że osąd rodzi osąd, my, którzy jesteśmy ludźmi modlącymi się, ludźmi prorokującymi, naprawdę powierzajmy Bogu osąd, bo On jest tym, który jest sędzią sprawiedliwym, widzi całe pra- widzi całą prawdę, widzi wszystkie rzeczy i naprawdę widzi je we właściwy sposób. E, po prostu poddajmy nasze serce Jemu i nie zabierajmy się za osąd. E, I jeszcze nie mówmy, że jesteśmy do tego uprawnieni, żeby osądzić innych ludzi lub osądzić kościoły. Zacznijmy chodzić w duchu pokoju i wtedy będziemy wiedzieć, że Bóg da nam taki glejt na osąd. Ale naprawdę nie ci, którzy cały czas osądzają, osądzają, mają ten glejt, ale którzy chodzą w łasce i są momenty, w którym muszą powiedzieć pewne rzeczy, które nie są dobre, ci ten glejt naprawdę mają. Także kochani, bądźmy Bożymi wstawiennikami, zachowujmy rzeczy na dany czas, nie myślmy, że wiemy całą prawdę, zawsze szukajmy dwóch albo trzech świadków, którzy myślą powoli, jeżeli po, po podobnie. Jeżeli po prostu mamy coś zrobić, to naprawdę róbmy to razem, żebyśmy nie narażali innych, walcząc na przykład ze zwierzchnościami i władzami, kiedy nie mamy do tego siły i kiedy nasze życie jest pełne grzechu, bo na pewno będziemy zaatakowani. Bądźmy mądrzy, będąc wstawiennikami Królestwa. Do usłyszenia, kochani.